Jak sobie pan zobaczy tę mapę, to ta cała strefa logistyczna znajduje się na lewo od tej ulicy. I teraz na prawo jest właśnie część mieszkalna i część nadmorska. Także jest szansa na to, żeby wyznaczyć tą granicę strefy przemysłowej. Następna sprawa. Pracowaliśmy nad przesunięciem granicy portu, dlatego że ten port sięga tutaj za daleko. Niestety nie udało się nam jeszcze to, ale nie ustępujemy i mam nadzieję, że kiedyś dojdzie do tego, że ta właśnie granica portu będzie właśnie tak jak powiedziałem i tam się zatrzyma strefa przemysłowa. To, że chcemy pozyskać ten teren na akwapark, to jest właśnie, on się znajduje na prawo od ulicy Andruszkiewicza i wykracza poza tą strefę. I GARK jest zdecydowany na to, żeby przeznaczyć na cele rekreacyjne. Także jest szansa. Następna sprawa. Chciałbym, żebyście Państwo zwrócili...
A To jak mam rozumieć?
Ja jeszcze tylko dokończę.
Możemy Na jedną osobę tylko, tak?
Na jedną osobę.
A ile ma być w grupie w ogóle radnych?
15.
15 osób, tak?
Proszę Państwa, tutaj dużo rzeczy się mówiło, jakby taki, ja się czułem taki napadnięty, szczerze mówiąc.
No to prawda, tutaj
Ale proszę Panią, ja uważam, że najważniejsza sprawa to jest poznacie ich po owocach. My działamy już, ja działam trzecią kadencję. Można wymienić wiele rzeczy pożytecznych, które się udało zrealizować. Do jednych z najważniejszych swoich sukcesów
Szanowni Państwo, proszę o ciszę. Ostatnie 10 sekund, bo naprawdę jeszcze mamy trzy głosy.
zaliczam, proszę Państwa, uruchomienie programu zagospodarowania podwórek. To jest newralgiczna sprawa.
Dziękujemy bardzo za ten głos.
Sprawa parku i sprawa
Jak widać, nie zawsze wiedza przykładowo z urzędnikami jest się w stanie pogodzić z osobami, które rządzą dzielnicą. Oddaję głos pani zgodnie z obietnicą.
Ja jestem wysłana jestem przez seniorów i mam się zapytać, dlaczego tu Chorza 10 od początku do końca te sklepiki same są, no to biblioteka. A gdzie jest sklep, żeby można igłę kupić, żeby można Nie ma.
Kiedyś był, ale nie ma.
A pan może igłę sobie.
Ale ja mogę odpowiedzieć. Ale no, nie ma takiej sytuacji, żeby kogoś przymusić, żeby prowadził taki sklep. Musi się ktoś znaleźć, kto uważa, że prowadzenie takiego sklepu jest dla niego interesem. I nic więcej. No, taka jest zasada.
Nie trzeba brać tak dużo pieniędzy za wynajem.
Ale Szanowni Państwo, Szanowna Pani, jeśli chodzi o sklepy, no mi na przykład zapewniam, też czasami brakuje pasmanterii, ale tutaj już wchodzi kwestia wolnego rynku i przedsiębiorców, a jeśli chodzi o czynsze lokali, to niestety nie do nas, a do miasta. Tutaj był głos ze strony publiczności. Czy Pani chciała zabrać głos, czy już nie?
Ja chciałam tylko odnieść do tutaj Pana wypowiedzi. Wydaje mi się, że chyba Państwo wszyscy, którzy kandydują, takie moje odczucie, nikt nikomu chyba nie zabraniał indywidualnie żadnej ulotki wydrukować.
My możemy się...
No są, no, Nie wiem, ale mi się trochę trudno skupić, bo Pan jest tutaj, kandyduje, chodzi Pan po całej tej, pan trochę rozprasza to wszystko.
Kwestia dogadania to była.
No ja mam kręgosłup chory, nie mogę siedzieć.
To jak Pan będzie na posiedzeniach rady siedział?
No dam radę, tyle to dam radę. Niech pan nie przesadza, proszę pani. Tyle to dam radę.
Znaczy, proszę Pana, Pan wyraził swoje...
Chodzić nie wolno.
Ale szanujmy się nawzajem. Szanowni Państwo, jak głos został oddany, to prosimy o dokończenie w ciszy, żeby nikt sobie nie przerywał.
Także tylko chciałam się odnieść, bo mam wrażenie, że Pan troszkę tutaj chce nam jakoś zasugerować, że tu jest grupa, która już jest związana, nikt go nie ujął. Wydaje mi się, że Państwo ponosili koszty tej ulotki.
Oczywiście.
To są Państwa prywatne rzeczy. Pan, będąc radnym, chyba wcześniej ileś kadencji wiedział, że trzeba przedstawić swoją kandydaturę. Rozumiem, jeżeli Pani pierwszy raz, bo Pani też mówiła, że Pani nie wiedziała.
Ja jestem emerytem, nie stać mnie na drukowanie ulotek.
No to tamci Państwo mieli płacić za Pana, czy jak? Nie rozumiem. Ja po prostu zauważyłam tutaj, że jakby...
Jest 12, a jest 20, są 22 kandydatury, a tu jest 12.
Jest 22. Połowa jest.
A nas tu jest więcej, więc no... W czym problem?
Tak, mogę ja zabrać głos? Do mnie też znajomi właśnie zadzwonili, pytali się, czy jestem usunięta z tej listy, bo nie ma mnie na tej liście. Dziwnie ta ulotka trochę wygląda, też się zdziwiłam, bo tylko 12 osób tak jakby kandydowało. I to może trochę wprowadzać w błąd, bo pisze tam, znaczy napisane jest wyraźnie, że kandydaci na radnych, tak? A jest nas trochę więcej, jest nas 22 osoby. Ja nie byłam poinformowana, nie wiedziałam, że taka jest akcja.
Ale my nie mieliśmy z panią kontaktu w ogóle, nie wiedzieliśmy, kim pani jest.
Ja to Ale jak Państwo się wszyscy dowiedzieli?
A jak?
Ale my się akurat znamy.
Ale ja też nie znam.
Przychodziły osoby na sesję.
Ja pierwszy raz kandyduję.
No ja
A pani nowy, chcę być tą osobą, która będzie też uczestniczyła w tym wszystkim i fajnie by było, gdyby takie ogłoszenie było na forum, bo są różne ogłoszenia na forum. Ludzie to czytają i ja też dzisiaj dowiedziałam się przez przypadek, bo zadzwoniła do mnie ciocia, która tutaj mieszkała. Mówi, jak to ciebie nie ma i ty w ogóle nic nie wiesz.
Ale mogła pani wydrukować sobie sama ulotkę.
Ale będzie pani na liście.
Odnośnie ulotki, bo myślę, że jestem tutaj bardzo dobrym przykładem, jak to zostało zrobione. Nie znałem tutaj Państwa, oprócz tego, że mogliśmy się spotkać w ogrodnictwie, tak mówię, no nie znam Państwa, ani mieszkańców, ani od niedawna mieszkam, no od kilku lat, ale jakby zwłaszcza tych grupy radnych. Podeszła do mnie pani Sabina i zapytała się, czy chciałbym być na tej ulotce. A moje pytanie było takie, a będą tam wszyscy? No nie do końca, bo ta grupa, która szkodziła, to nie będzie.
A, to już jest podział.
O to właśnie chodziło.
I to jest podział.
I czytając forum Facebooka, stwierdziłem, że to jest dobre rozwiązanie.
To nie o to chodzi, po prostu.
Wiem, że też nie wszystkie osoby są z tej grupy radnych, że znalazły się osoby tak z przypadku jak ja. Jeżeli jest grupa radnych, która gdzieś się chowa po krzakach, nie wiem, czy to prawda, czy nie, ale na pewno prawdą jest, że przez rok czy dłużej nie można było podjąć uchwały o oczywistej uchwały, o wygaśnięciu mandatu osoby, która sama zrezygnowała, co jest absurdalne.
No tak się nazywają krzaki, to się chowają. O budżecie.
Jeżeli 7 osób, które dalej kandyduje, ja nie chcę być z tymi osobami na ulotce. Czyli mamy 12 osób na tej ulotce, 7 było poprzednie, jedna jest rodziną, czyli mamy 8, 20 osób. 12 osób jest na ulotce, 8 wykluczamy, te pozostałe dwie być może, czy 3,
Nie wiedzieliśmy,
Kwestia
no nie było kontaktu.
jak to ulotce
Także jestem takim przykładem, że jest
Ja nie byłem poprzedniej.
Ja może powiem, jak ja trafiłam do Tomasza.
to drugostronne po prostu.
Po prostu mój mieszkaniec pytał mnie, czy może podpisać zgłoszenie na kandydata. A ja mówię, może pan podpisać wszystkim. Nie ma ograniczeń. I tak się dowiedziałam, że kandyduje. I dlatego blisko mieszkam, to podeszłam. O tak to wyglądało.
Nie było pytania o poglądy, o to,
No.
Tak.
czy chce być na ulotce.
Ale Sabina, miałeś do mnie kontakt. Miałeś dla mnie kontakt, nie? Dlaczego mnie wzięłaś na list, na tej liście?
Sławomir, powiem ci szczerze, jak było. Sam się lansujesz, robisz zadymy. Taka jest prawda.
Jak się lansuje, no?
No jak się lansujesz?
No jestem dziennikarzem i jestem redaktorem Pomorskiej Telewizji Narodowej, to się lansuje.
Dobrze,
Co to znaczy się lansuje?
Szanowni Państwo, pragnę uspokoić trochę atmosferę.
No jaja sobie robię, lansuję.
Dorzucę jeszcze swoje ostatnie zdanie odnośnie ulotek. Ja mogę przeprosić, bo naprawdę nie wiedzieliśmy, kim pani jest, nie wiedzieliśmy po Facebooku i tak dalej.
No właśnie, jeszcze jednej osoby nie wiedzieliśmy.
A ja też nie wiedziałem, kim jest.
Jeśli chodzi o promocję, znaczy trochę będzie autopromocja, za co przepraszam tu pozostałe osoby. Ja dałam radę wydrukować sobie ulotkę prywatnie również sama, ponieważ ja nie czuję się na tyle mocna, że na pewno do rady wejdę, więc gdzieś taką po prostu potrzebę czułam, żeby sobie sama tą ulotkę graficznie przygotować i z własnych pieniędzy po prostu zrealizować.
Widziałem, jest tam na tym.
Skończmy temat ulotki, bo naprawdę szkoda czasu. Ostatnie dwa głosy pana Łukasz Prażnowski na koniec i niestety musimy kończyć już dzisiejsze spotkanie.
To jest to, co ja na wstępie powiedziałem o zaniechaniu politykowania. I tu chciałem jedną rzecz panu powiedzieć o tych uchwałach. Ja nie chodziłem tam chyba 2-3 razy może byłem na zebranie, ale obserwowałem w internecie. Zebranie zwoływałem.
Raz i drugi celem podjęcia jakichś uchwał, czy tam budżetu, czy odnośnie pani Wiśniewskiej i tak dalej. Pewna grupa bojkotowała. Nie przychodziła, żeby nie było kworum i żeby nie można podjąć decyzji. To tyle.
A ja jeszcze chciałem właśnie do pana, panie Nowaku, zwrócić się, bo pan mówił polityki.
Tak, to jest pewnego rodzaju polityka.
My, ale to jest polityka, nietypowo polityka, bo w naszej grupie akurat są osoby, mogę powiedzieć, od prawicy do lewicy. I my się dogadujemy, my na dzielnicy nie stosujemy polityki, bo polityka jest tam gdzieś daleko, a my polityki tu na dzielnicy nie możemy uprawiać i nie będziemy uprawiać.
No, pewna grupa związana z panią Durkiewicz.
No ja popieram, no tak, ja popieram panią Durkiewicz, koleżanka popiera z kogoś z PiSu, ktoś inny z lewicy.
Ojoj, szanowni.
A pani polityka, a pani Durkiewicz jest politykiem, a nie samorządowcem.
Ale do czego zmierzamy, że my potrafimy się dogadać jako grupa, że nie ma to, czy jest kto czy tego.
A to chyba pisior chyba i dlatego o to chodzi. A pisior, to do widzenia pisior. No właśnie, o to chodzi, no. Już się wydało, no sam żeś się wpieprzył.
Panie Piotrze,
Dziadu jeden ty.
szanowny panie, że tak powiem, po nazwisku takim jak ja,
Kurde, nie lubię takich. No pisior, no patrz, no widzisz, no.
Oby tak było.
proszę o ciszę, naprawdę chcę podsumować, bo to jest ważne.
To widać od razu, no przecież zaraz
Panie Piotrze, panowie Piotrowie, proszę o ciszę.
Halo! Prosimy o ciszę.
Pragnę zaznaczyć, trochę tak jak mówi Łukasz, że jeśli chodzi o temat uprawiania polityki, nie da się nie robić polityki działając społecznie, ale trzeba odróżniać pojęcie, które się nazywa upartyjnieniem bądź ukierunkowaniem na daną sferę po prostu polityki związanej z daną partią.
Partyjniactwo.
To, że Łukasz Prażnowski w poprzednich wyborach do Rady Miasta był popierany przez Komitet Wszystko dla Gdańska, to jest Łukasza sprawa, ale nie rozmawiamy teraz o Łukaszu, ponieważ on nie startuje do Rady i nikt z nas, zapewniam Państwa, jak będą listy wyborcze, nie będzie napisane lista taka PiSu, czy Wszystko dla Gdańska, czy Platformy Obywatelskiej Lewicy, czy PSL-u, czy jakich innych partii, jakie są.
No to nie o to chodzi, tak.
Ja mogę zapewnić, tak jak wspominał tutaj Łukasz, czy Sabina, czy Patrycja, w tej grupie, która była zwana grupą radnych, do której już nie wracajmy, bo to była przeszłość, to byli ludzie, którzy prywatnie w wyborach parlamentarnych głosowali i na Platformę, na Prawo Sprawiedliwość, na Lewicę i byliśmy najlepszym przykładem tego, że nas to nie interesuje.
Każdy ma swoje poglądy, a my będziemy działać wspólnie. Przepraszam, że się wtrącam.
To nie ma znaczenia, bo była ważna uchwała i to, czy przychodzimy razem siódemką przeciw tej ósemce, której nigdy nie było.
Oczywiście, że tak.
I tym chcemy się zajmować, nie tym, nie robieniem kampanii do Sejmu, bo to nie jest ten moment, to nie jest ten czas i nikogo nas to chwilowo nie interesuje. Chcemy się skupić na dzielnicy i tyle. Szanowni Państwo, zbliża się tak zwana godzina zero, godzina ewakuacyjna do wyjścia. Serdecznie w imieniu wszystkich kandydatów dziękuję za obecność, że się tu pojawili, za prezentację i przede wszystkim za Państwa obecność. Przypominamy, że już w najbliższą niedzielę, 22 maja, przez cały dzień można głosować. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie chociaż w jakimś stopniu pomogło.
Że poczta pantoflowa zadziała dobrze dalej na kolejne 8 tysięcy mieszkańców uprawnionych do głosowania.
Czekaj, trzymaj to. Do góry.
No i tak jak tutaj Sabina wspomina, sobota to jest sobota ciszy.
Kończymy spotkanie.
Więc jeśli ktoś miałby jakieś szalone pomysły odnośnie tego, żeby się reklamować, no to warto to gdzieś zgłosić.
Zapraszam do głosowania na ostatniego Ziembińskiego. Dziękuję bardzo.
Z naszej